W ostatniej ankiecie zdecydowaliście, że chcielibyście zobaczyć test komputera przeznaczonego do grania w rozdzielczości 1440p i taki właśnie zestaw dzisiaj dla Was mam. Do takiego komputera można podejść na różne sposoby. Pierwszy, no to składamy takie minimum, które pozwoli na komfortową grę w 1440p właśnie. Nie przy samej tej granicy 60 klatek, ale ogólnie jakby z założeniem, że ten komputer ma być budżetowy raczej. Że każdy jest budżetowy, bo każdy komputer ma jakiś budżet, ale wiecie, o co mi chodzi. Druga droga natomiast jest taka, że składamy taki naprawdę dopasiony komputer typu RTX 5080 i naprawdę mocny procesor, no i automatycznie dużo wyższa cena. Ja stwierdziłem, że wybieram tę pierwszą drogę, dlatego naszym procesorem jest Ryzen 5 7500F. Tutaj można by było wziąć nawet tego tańszego Ryzena 5, co Łukasz ostatnio testował, no bo w 1440p gramy, więc większy nacisk na kartę graficzną, ale stwierdziłem, że nie, że jakby nie chcę już schodzić poniżej tego 7500F. Płytę główną od razu mogliście zobaczyć, a przynajmniej jej kawałek, natomiast jest to B650 od MSI, dokładnie model Pro B650M-P. No i to jest raczej jedna z takich budżetowych B650, no raz, że rozmiar sam w sobie, dwa, że no widzicie, że tutaj no nie ma na niej jakoś upchane bardzo dużo dodatków, natomiast jest ona w zupełności wystarczająca. Bardzo ważna opcja, przycisk BIOS Flashback, gdyby zaistniała taka potrzeba, można sobie tutaj BIOS przeflaszować bez procesora nawet w gnieździe. Troszkę brakuje mi tutaj jakichś radiatorów do dysków, natomiast no, taki budżet mamy, że płyta główna występuje bez tego. Natomiast co fajne, mamy wyprowadzenie USB typu C na obudowę. Nasza obudowa również będzie miała taki port na panelu frontowym. Nie ma niestety tutaj takiego USB typu C na panelu portów wejścia-wyjścia, no ale co zrobić? Spoko sekcja zasilania, wydaje mi się, że no tak jak mówię, ta płyta spokojnie poradzi sobie z naszym procesorem i pewnie obsłuży jeszcze jakiś upgrade. Pamięci operacyjne dobre, bo polskie. 32 GB, DDR5 oczywiście, no bo Ryzen nowy, więc mamy Goodramę. I kurde, ładne są te moduły w ogóle. Iridium. 6000 megatransferów, CL30 i wkładam je odwrotnie, ale to nie moja wina, bo zobaczcie, no producent nas zasugerował, że to jest tył, nie? Robią to samo, co bodajże Corsair robił ze swoimi modułami. Dysk mamy od producenta, który nazywa się Kioxia. Wziąłem go z tego względu, że po pierwsze jest niedrogi, około 220 zł w momencie, w którym zamawiałem ten dysk kosztował. Natomiast nigdy nie miałem żadnego dysku marki Kioxia u siebie na testach i chciałbym po prostu zobaczyć, jak on się będzie zachowywał. Kioxia, oni w ogóle zasłynęli tym, że chyba jako jedni z pierwszych Pokazali takie naprawdę wysoko pojemnościowe dyski SSD w formacie M2. Natomiast no to jest 1 terabajt PCI Express 4.0. A i tutaj trzeba dać jeszcze ten dinksik. Dinksik trzeba przykręcić, ale wichajster już jest beznarzędziowy. W związku z tym, że nasz procesor był w wersji OEM-owej, czyli bez chłodzenia boksowego, no to trzeba coś dokupić. No i stwierdziłem, że stawiam tutaj na Ferę. Są inne opcje, pokazywałem Wam je w ostatnich zestawach komputerowych, są Thermalrighty, są Arctiki, ale dzisiaj będzie nasza również rodzima Fera. No i tutaj, słuchajcie, jest niewątpliwa przewaga właśnie takiego Arctica, jakiego mieliśmy ostatnio, nad Ferą. Nie? No raz, że on był chyba tańszy, a teraz już zdaje się wyrównały się te ceny, ale zobaczcie, nie trzeba było się, wiecie co robić z tymi dinksami, które no już jakby skuteczne, ale upierdliwe jednak. Zwłaszcza przy zdejmowaniu chłodzenia, co mi się zdarzało wielokrotnie, czy wentylatora w obudowie. To się zdarza faktycznie. To nie jest taki super rzadki scenariusz, ale jak macie tutaj kartę graficzną, wyobraźcie sobie, no to weź teraz tutaj to zdejmij, odciągnij. Z drugiej strony masz obudowę. No kurczę, powiem tak. Fera ma silną konkurencję. A teraz obudowa i słuchajcie, będzie to nowość, którą chciałem sprawdzić specjalnie, bo znalazła się w polecanych zestawach nawet moich ostatnich. No i pierwsza wiadomość jest taka troszkę niepokojąca, bo jak widzicie, no jest lekka. Jak lekkie, no to co się mówi, że no, że tanie albo że słabe. Tania jest faktycznie, bo kosztuje zaledwie 228 zł. To jest obudowa Chiefteca, słuchajcie, Hunter 2. No i wziąłem ją dlatego, że po pierwsze, no wydaje się być obudową, która oferuje całkiem sporo w swojej cenie, no bo mamy 4 wentylatory RGB, USB-C na froncie, panel z hartowanego szkła, no i całkiem dobrze wygląda moim zdaniem. Natomiast no, czuć od razu, jak ją wyjąłem z pudełka, że to jest obudowa z tych tańszych, natomiast no, ona niczego nie udaje, mam wrażenie, i po prostu taka ma być. No to jest 228 zł, więc nie mamy co oczekiwać nie wiadomo czego, natomiast są filtry przeciwkurzowe, jest ten całkiem ładnie wyglądający przód i ogólnie Chieftec ostatnio się obudził, ja o tym mówiłem również w tym materiale o polecanych zestawach komputerowych. Zrobili te obudowy, wypuścili jakieś chłodzenia bodajże jeszcze. Są w ogóle zasilacze, które w formacie bodajże ATX 3.1 kosztują niemalże połowę tego, co chce konkurencja za podobne specyfikacje. Także no, trzeba zobaczyć, o co z tym Chiefteciem chodzi, czy obudzili się nie bez powodu. No i zaczynamy sobie od obudowy w dzisiejszym filmie. Troszkę tutaj o tej obudowie będziemy mówić więcej, w związku z tym, że to jest nowość. Zacząłem sobie grzebać tutaj w poszukiwaniu śrubek i znalazłem kabel taki tęczowy, <laughs> ale to jest kabel RGB po prostu do podłączenia do płyty głównej. No i patrzę, że jest również jakaś instrukcja od kontrolera. Patrzę, jest kontroler faktycznie? No i jest! Jest kontroler w ogóle ARGB czy fan hub taki dla wszystkich naszych zainstalowanych wentylatorów, który można podłączyć do płyty głównej, nie trzeba podłączyć, można nim sterować również z poziomu tutaj naszego frontowego panelu. Także wydaje mi się, że za te 228 zł jak na razie dosyć dobrze to wygląda, ale pewnie znajdę za moment jakieś minusy. No i długo to nie potrwało, słuchajcie. Pierwszy minus jest taki, że no mamy te tradycyjne kable od frontowego panelu, a no ja wiem, że to jest cięcie kosztów, ale zastanawiam się, ile droższy może być ten kabel, który jest po prostu jednym jakby kabelkiem bez tych wszystkich końcówek. Zakładam, że niewiele. Natomiast no okej, dobra, powiedzmy, że na to można przymknąć oko. Natomiast popatrzcie tutaj. Mamy USB typu A 3.0 i USB typu C. No i wszystko byłoby ok, gdyby tylko te dwa porty rozchodziły się na dwa kontrolery albo na dwa przynajmniej podłączenia do naszej płyty głównej. A tutaj tak troszkę Chieftec, no ja rozumiem, że to jest cięcie kosztów, ale leci wiecie w co, mam wrażenie, bo to wszystko, te obydwa porty podłączają się do złącza USB 3.0 na płycie głównej, ale to jest ten standard jakby, no wiecie, ten, który jest przeznaczony do typu A, a w związku z tym, że nie ma oddzielnego kabla dla naszego portu USB typu C, no to niestety z tego sobie nie skorzystamy i chochliki w mojej głowie oszaleją. Także rozumiem, że cięcie kosztów, okej, jest to zrozumiałe gdzieś w pewnym stopniu, natomiast gdyby tak dać tutaj ten dodatkowy port USB typu A na frontowym panelu, a normalnie USB typu C podłączyć tam, gdzie powinno być, no to nawet jakby ta obudowa kosztowała w związku z tym te 15 czy 20 zł więcej, to moim zdaniem byłoby spoko jak dla niej. A tak to jest taki półśrodek, mam wrażenie troszeczkę, że o, masz tutaj USB typu C na frontowym panelu i wszyscy myślą, że o kurczę, tutaj sobie podłączę naprawdę szybkie dyski i tak dalej, a to tak nie do końca jest. Także trochę mi się nie podoba to rozwiązanie, ale 228 zł, jeszcze raz podkreślam. Kolejny minus to ta spierdolona zapadka, którą wszyscy producenci od jakiegoś czasu pchają do swoich obudów. Pozbądźmy się tego już, nie było nam to potrzebne 5 lat temu, nie jest nam potrzebne również dzisiaj. No i kolejna rzecz, no to ponownie cięcie kosztów, ale nie wiem, ile można się tym bronić. Wyłamywane śledzie, czyli jednorazówki niestety. Zamontujemy sobie tutaj dobrze wszystkim znane Vero L5 brązowe o mocy 600 W. A teraz, drodzy Państwo, przyszła pora na kartę graficzną i moim zdaniem jednym z lepszych wyborów obecnie do rozdzielczości 1440p będzie ten, no tak średnio przyjęty jednak RTX 5060 Ti w wersji 16 GB, 8 GB w ogóle nie patrzę. Natomiast no, w związku z tym, że ceny się troszkę uspokoiły, że no, Już nie kosztuje ta karta milionów monet i jest dostępna, no to jednak ona całkiem dobrze sobie radzi właśnie w rozdzielczości 1440p. I sprawdzimy sobie, jak radzi sobie w parze z naszym Ryzenem 5 7500F. O tej karcie zaraz muszę Wam powiedzieć jeszcze kilka ciekawych rzeczy o tym konkretnie modelu. Natomiast do tego zestawu części zamawiałem jeszcze pod koniec maja, kiedy to niewiele było wiadomo o tej karcie, a to jest Radeon RX 9600 XT, 16 GB również. No i jeżeli jego cena będzie oscylować gdzieś w okolicach 1600 zł, no to jest on sporo lepszą opcją od RTX 5060 Ti, no bo te kosztują, ten konkretnie 2100, ogólnie za 2000 można dostać już 5060 Ti w wersji 16 GB, ale no to jest mniej więcej tak samo mocne, a jednak tańsze o jakieś 400 zł. Oczywiście, jeżeli tyle będzie kosztować. Nagrywamy ten materiał jeszcze przed premierą, więc nie jestem pewien, jak to będzie z tymi cenami i dostępnością. Natomiast AMD twierdzi, że mają one gdzieś w okolicach 1600 właśnie kosztować, że bliżej tej kwoty, aniżeli 2000 zł. No a wydajnościowo jest naprawdę spoko. Teraz już mogę Wam mówić, bo jest już po premierze. Widzieliście je, a jeśli nie widzieliście, to zostawiam Wam linki to tutaj i koniecznie obejrzyjcie. No ale wracając do naszego RTX 5060 Ti, co chciałem Wam tutaj pokazać? No pierwsze, co tutaj rzuca się w oczy, to ten ucięty slot PCI Express, czy te linie PCI Express. No widzicie, jak to wygląda. No niestety, jest ucięte, bo jest ucięte. To już widzieliśmy wcześniej. Takie rzeczy, to się zdarzało, nie będzie to jakoś wpływało ogólnie na wydajność karty, natomiast co jest tutaj takie, no moim zdaniem do dupy, to umiejscowienie złącza zasilającego. No jest ono w tym miejscu i to nie jest jakiś wybór taki stylistyczny, że o, że tutaj będzie fajnie wyglądać czy coś. To jest tutaj w bardzo niepraktycznym moim zdaniem miejscu, bo zwykle te kable ciągnie się gdzieś z okolicy jakby frontu obudowy bardziej, aniżeli tutaj przy samej ścianie tej tylnej. Natomiast dlaczego tak jest? Bo zobaczcie, ta karta ma dosłownie ile? 10 cm? 12? Po prostu nie ma już gdzie fizycznie indziej tego złącza zasilającego zainstalować. Natomiast zaczniemy sobie od tego RTX-a 5060 Ti i słuchajcie, no sprawdzimy po prostu, czy opłaca się dołożyć, czy się nie opłaca dołożyć, jak to wypada, czy opłaca się zaoszczędzić, bo czasami oszczędzić się nie opłaca. No i mamy tak naprawdę dwa zestawy komputerowe w dzisiejszym materiale. Ale zanim do testów, słuchajcie, znalazłem jeszcze jedno budżetowe rozwiązanie w naszej obudowie. Zazwyczaj dodaje się do obudowy trytytki, nawet w tych niskich budżetach. Chyba zdaje się, że Akyga nawet dodaje trytytki. Natomiast tutaj mamy te takie druciki w plasticzku. Wiecie, twistix się na nie mówi po angielsku, nie wiem jak po polsku. Teraz zdałem sobie sprawę, że pierwszy raz widzę ten drucik w takiej nienaruszonej formie, bo zazwyczaj tak się je widzi, nie? Jakby już rozwiązałeś z czegoś i on jest taki pogięty, a one tak wyglądają Jak są takie dziewicze, nienaruszone. Zanim przejdziemy do wydajności, bardzo ważna informacja o cenach, już z perspektywy kilku dni po premierze nowego Radeona. Najtańsze 8-gigowe modele zaczynają się od 1650 zł, ale tej karty nikomu bym nie polecił, a wersje 16-gigowe to na ten moment minimum 1900 zł. Za taką kasę uważam, że jest to karta nieopłacalna. Żeby skutecznie rywalizować z RTX 5060 Ti, ta karta powinna kosztować około 1600 zł. Za 1700 może bym się zastanowił, ale na pewno nie poleciłbym jej za 1900, bo stówę więcej mamy 5060 Ti w wersji 16 GB. Mam nadzieję, że to tylko kwestia niskiej dostępności i syndrom premierowy, który znamy aż za dobrze i ceny ustabilizują się w niedalekiej przyszłości, ale miejcie to na względzie. Testy zaczynamy od TimeSpy'a. Benchmark ten jest o tyle ciekawy, że pokazuje taki surowy potencjał drzemiący w sprzęcie. I słuchajcie, mimo że w większości testów RTX wypadał kilka procent lepiej, ten konkretny benchmark na korzyść Radeona. Minimalnie, ale jednak. Dalej już gry i zaczynamy od CS-a. Tutaj rozdzielczość Full HD, bo benchmark ten ma jakiś problem z 1440p, ale zakładam, że zainteresowani i tak grają w tej niższej albo w ogóle jakiejś customowej. Średnio niecałe 30 klatek więcej uzyskał Radeon i ma również wyraźnie lepszy wynik 1%. Kolejna gra to Black Myth Wukong, czyli tytuł faworyzujący karty zielonych, można powiedzieć, ale na nagraniach nie ma wielkich różnic w wydajności. Tutaj już, zgodnie z tematem filmu, mamy test w rozdzielczości 1440p, ustawienia silne, bez skalowania i obydwie karty oscylują w okolicach 55 klatek. Dodam, że benchmark ten jest ogólnie bardzo ciężki i w grze można spodziewać się lepszej wydajności. Na wykresie wychodzi jednak przewaga RTX-a, który zyskał 7 klatek lepszy wynik. W Cyberpunku ponownie przebiegi bardzo podobne, choć Radeon widać, że ma minimalnie niższą wydajność. Natomiast obydwie karty na ustawieniach Ultra w rozdzielczości 1440p radzą sobie bardzo dobrze. Wynik dwie klatki zaledwie na korzyść RTX-a, ale Radeon ponownie lepszy 1% low. Doom Eternal kończy już chyba powoli swoją benchmarkową służbę, ale z samego szacunku do optymalizacji i miodności włączę tę grę jeszcze do kilku testów. Ze względu na tę pierwszą cechę, żadna z konfiguracji nie będzie tu miała najmniejszych problemów. W obydwu przypadkach grubo powyżej 200 klatek, ale wynik delikatnie na korzyść Radeona. Nie ma niestety tak lekko w najnowszym Doomie. Ta odsłona serii jest bardziej wymagająca i oscylujemy tu już gdzieś w okolicach 60 klatek. Jest to lekki zwrot w tych nowych Doomach, bo zarówno gra z 2016 roku, jak i Eternal można było odpalić na ziemniaku, a tutaj wychodzi, że ósma wersja silnika id Tech potrzebuje już silniejszego sprzętu. Wyniki identyczne na obydwu testowanych kartach. Dalej dziedzictwo Hogwartu i ponownie mamy bardzo zbliżone przebiegi testowe, okolice 75 klatek na jednej i drugiej konfiguracji, czyli póki co można powiedzieć, że do 1440p nie trzeba mieć high-endowej karty graficznej, nie? Na wykresie Radeon dwie klatki do przodu. Więcej tego samego w Forza Horizon 5. Karty zachowują się praktycznie identycznie A wydajność pozwala na grę nawet z szybszymi monitorami na najwyższych ustawieniach. Radeon ponownie minimalnie szybciej, ale jest to zaledwie 5 klatek. Na przykładzie GTA 5 widać bardzo dobrze, dlaczego nowy Radeon musi być wyraźnie tańszy od RTX 5060 Ti. Gra jest tutaj odpalona w wersji Enhanced naturalnie, a ustawienia to maksymalne z RT. No i niestety, jak włączymy promienie, AMD jest wyraźnie w plecy. Co prawda Radeon bardzo ładnie nadrobił tutaj wynikiem 1% low, ale jednak średnio prawie 20 klatek za RTX-em. A teraz dla odmiany mamy wreszcie tytuł, który dość wyraźnie faworyzuje karty graficzne czerwonych. Horizon Forbidden West, ustawienia bardzo wysokie i GeForce chodzi tu w okolicach 60 klatek, a Radeon 80-90 nawet. Także spora różnica i widać to wyraźnie na wykresie. Indiana Jones natomiast, mimo że powstawał we współpracy z Nvidią, nie ma jakichś specjalnych upodobań co do karty graficznej i mamy bardzo zbliżoną wydajność. Ale popatrzcie, ile to zżera VRAMu. 12 giga lekko. Na wykresie 5060 Ti lekko do przodu, ale Radeon ponownie lepiej wypada w 1% low. Kingdom Come Deliverance 2 jest trochę bardziej wymagające. Tutaj na najwyższych ustawieniach jesteśmy przy samej granicy 60 klatek, ale nadal przyzwoite wyniki. Radeon minimalnie wolniejszy. I ponownie gra z ray tracingiem, czyli Quake 2 RTX i o ile AMD nie jest już tak strasznie do tyłu jak kiedyś, to jednak trzeba mieć na uwadze, że karty czerwonych będą wolniejsze, jeśli ktoś planuje korzystać ze śledzenia promieni. A wydaje mi się, że po ciężkim okresie adaptacji większość z Was przekonała się jednak do tej technologii. Przekonać się powinniście również do gry Robocop Rogue City polskiego studia Teyon, bo jest to prawdziwa perełka nie tylko dla fanów filmu. I przy okazji polecam również sprawdzić Terminatora, bo naszym rodakom całkiem dobrze wychodzą adaptacje filmów science fiction. Wynik praktycznie identyczny, ale 1% low ponownie na korzyść Radeona. Nowy Stalker to niestety jedna z tych gier, które w rozdzielczości 1440p są troszkę zbyt ciężkie dla naszych kart graficznych. Da się grać oczywiście, nie jest źle, a gdyby komuś zależało na większej ilości klatek, zawsze można przykręcić trochę ustawienia lub skorzystać z upscalera, ale jest to dobry przykład pokazujący, że kupując komputer na teraz, wydajności może braknąć szybciej, niż nam się wydaje. Teraz Wiedźmin 3 i przy okazji zapytam Was, czy widzieliście ostatnią demonstrację czwóreczki na State of Unreal. Jeśli nie, to zerknijcie, bo robi wrażenie i powiem Wam, nie mogę się doczekać tego tytułu. Cyberpunk był i nadal jest świetną grą, ale świat Sapkowskiego bardziej do mnie jednak przemawia. Wydajność na korzyść Radeona. A teraz jeszcze Fortnite i tak w temacie nowego Wiedźmina włączyłem tutaj geometrię Nanite, bo nowy Wiedźmin ma korzystać z tej technologii właśnie, niby w celu poprawy wydajności, ale przynajmniej na przykładzie Fortnite'a lekko to tu wcale nie jest, bo obydwie karty dość mocno dostały po rajtach w stosunku do testów premierowych, gdzie Nanite był wyłączony. Niemniej, gdyby ktoś kierował się tym kryterium, czyli kupował kartę z myślą o nowym Wiedźminie, to Radeon poradził sobie znacznie lepiej. No i słuchajcie, czas tu na pierwsze małe podsumowanie. Średnio obydwie karty mają 83 klatki w rozdzielczości 1440p. Nie włączyłem tutaj CS-a, naturalnie, no i trzeba pamiętać, że stary Doom trochę zawyża tutaj wynik, ale jednak wydaje mi się, że jest to dość komfortowy poziom wydajności, czyli karta graficzna nie musi kosztować milionów monet, a gdyby wydajności zaczynało gdzieś trochę brakować, przypomnę, że upscalery działają tym lepiej, im wyższa rozdzielczość. A czy potrzebny nam mocny procesor do takiego kompa? Odpowiedzią niech będą te wyniki, które właśnie widzicie, gdzie zestawiłem dzisiejsze testy z wynikami premierowymi, kiedy to karty benchmarkowane były z Ryzenem 7 9800X3D. I słuchajcie, różnic za bardzo nie widać. Wyniki są praktycznie identyczne, z różnicami na poziomie błędu pomiarowego, ale na korzyść słabszego procesora na ogół. Jeśli faktycznie, to zapewne ze względu na sterowniki GPU, ale ogólnie potwierdza się zasada, że przy wyższych rozdzielczościach procesor ma mniejsze znaczenie. A teraz jeszcze zużycie prądu. Jak widzicie, nasza maszynka będzie raczej z tych oszczędnych, co również zawdzięczamy wyborowi opcji skromniejszy PC do 1440p, a tutaj macie jeszcze temperatury i jak widzicie wszystko w normie. Koniecznie napiszcie w komentarzach dwie rzeczy. Po pierwsze, czy wolelibyście taki komputer z RTX-em 5060 Ti, czy z Radeonem RX 9060 XT. Druga rzecz natomiast to, jak podoba Wam się obudowa Chieftec'a, która to wjechała dzisiaj na nasz kanał w celu zaprezentowania nowości tego oto producenta. Pamiętajcie, że linki do obydwu testowanych dzisiaj konfiguracji zostawiam Wam w opisie. Jeżeli tylko będzie nowy Radeon już dostępny naturalnie, bo nie wiem, jak to będzie z dostępnością na samym początku czerwca, ale zakładam, że później będzie w czym wybierać. No i przypominam również o tym, że Wy wybieracie kolejny zestaw do kolejnego filmu. Także wpadajcie na nasz kanał i odszukajcie sobie tam ankietę i zagłosujcie na kolejny zestaw. A teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.